Dziękuję bardzo. Teraz pan senator Kraska, a potem pan senator Jackowski, tak? Jeżeli jest. Jest.
Dziękuję, panie marszałku. Panie ministrze, słyszymy, że jest pan praktykiem i na kolei zna się dość dobrze, więc pytam pana, jak według pana, jakie błędy popełniło kierownictwo Kolei Śląskich, projektując obiegi składów, co doprowadziło do takiego chaosu na kolei na Śląsku? Drugie pytanie, czy zna pan, jaki jest wie-, średni wiek wagonu pasażerskiego wykorzystywanego przez polskie koleje regionalne? I trzecie pytanie, czy możliwe jest, aby na naszym rynku w kolejach regionalnych pojawiła się obca konkurencja podobna do tej, jaką widzimy w tej chwili na dalekobieżnych przewozach autobusowych? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I pan senator Jackowski, tak?
Dziękuję bardzo. Panie marszałku, pięć krótkich pytań. Panie ministrze, jak ministerstwo zamierza przeciwdziałać zmianom rozkładów prowadzącym do konieczności przesiadek w relacjach, które przed usamorządowieniem były łączone pociągami bezpośrednimi? Pytanie numer dwa. Czy resort uważa, że mechanizmy współpracy w zakresie informacji dla pasażerów prowadzonej między przewoźnikami a zarządcą infrastruktury jest dostateczna? Pytanie numer trzy. W jakim stopniu dworce i przystanki kolejowe spełniają wymagania prawa w zakresie dostępności dla osób niepełnosprawnych? Pytanie kolejne. Jaka część taboru pasażerskiego kolei regionalnych jest dostosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie, panie ministrze, bardzo proszę.
Padło pytanie o błędy popełnione przez kierownictwo Kolei Śląskich. Mi się niezręcznie jest wypowiadać, natomiast najogólniej rzecz ujmując, mogę powiedzieć może trochę brak pokory. To znaczy kolej jest... Ograniczę się do sformułowania brak, brak pokory, bo kolej jest dosyć skomplikowanym systemem i planując te, ten transport trzeba wziąć pod uwagę dużo czynników. Na pewno Państwo znacie te podstawowe przyczyny. Przede wszystkim niewystarczające zasoby do pracy, która miała być wykonana, to znaczy planowanie obiegów przy przejściu na stacjach zwrotnych na dziesięciu minutach na pewno spowodowało sytuację, że najmniejsze zakłócenie przenosiło się potem na każdy kolejny pociąg. Także myślę, że po prostu czasami lepiej jest zaoferować pasażerom troszkę mniej pociągów w rozkładzie, ale żeby ci pasażerowie byli pewni, że ten pociąg pojedzie, niż planować ofertę, która jest na granicy możliwości. No ale myślę, że to jest kwestia bolesnego doświadczenia. W tej chwili myślę, że przewoźnik już nieco inaczej postępuje. Sprawa informacji dla pasażerów, aha, przepraszam, wiek, wiek taboru kolejowego. Ja mogę powiedzieć tak, wiem, ile wynosi średni wiek taboru w przewozach dalekobieżnych. Jest to dwadzieścia osiem lat. Przypuszczam, że niewiele różni się ten średni wiek u przewoźników regionalnych, aczkolwiek z całą pewnością niektórzy z nich ten wiek mają znacznie korzystniejszy z uwagi na poczynione ostatnio inwestycje taborowe, no choćby koleje mazowieckie, które dysponują sporą liczbą jednostek nowego taboru, jak i taboru zmodernizowanego. No, S K M K warszawska niemal wyłącznie jeździ nowym taborem, także sytuacja zależy bardzo od konkretnego przewoźnika. Pytanie padło też o mm, obcą konkurencję. Proszę Państwa, już w tej chwili mamy w Polsce województwo, w którym przewozy wykonywane są przewoźnika, który jest własnością zagraniczną. Jest to województwo kujawsko-pomorskie, w którym firma Arriva wykonuje przewozy w północnej części tego województwa, głównie na terenie Borów Tucholskich. I ten przewoźnik od kilku lat jeździ. W związku z tym to nie jest tylko kwestia wyobrażania sobie, tylko po prostu to już też mamy. Pytania senatora Jackowskiego. Sprawa przesiadek. Rozumiem, że chodzi o problem styków pomiędzy województwami, gdzie usługi kontraktowane są przez różnych organizatorów. Oczywiście jedyny model, jaki może tutaj funkcjonować, to jest współpraca tych organizatorów ze sobą. W przypadku połączeń pomiędzy większymi ośrodkami jest możliwe działanie ze strony ministra właściwego do spraw transportu. No przykład, w zeszłym roku funkcjonowały pociągi z Rzeszowa do Lublina bezpośrednie, zostały podzielone na stacji Stalowa Wola Rozwadów, ale równocześnie uruchomione zostały pociągi dalekobieżne z Rzeszowa jadące w kierunku Warszawy przez Lublin właśnie, czyli możliwość bezpośredniego połączenia większych ośrodków jest zapewniona przez pociągi, jak mówię, dalekobieżne. Padło pytanie o informację jednolitą. Ja już mówiłem, że informacja, którą zapewnia zarządca infrastruktury, czyli Polskie Linie Kolejowe, jest informacją kompleksową. Ona obejmuje wszystkich polskich przewoźników. Co więcej, Zachęcam do korzystania z systemu Infopasażer. Jest to system też powstały we współpracy pomiędzy różnymi przewoźnikami kolejowymi i zarządcą, gdzie można nie tylko uzyskać informacje o odjazdach wszystkich pociągów, ale również o ewentualnych opóźnieniach. Ten system jest w internecie dostępny. Sprawa dostępności dworców dla osób o ograniczonych możliwościach ruchowych. Proszę Państwa, jak mówimy o zaległościach w naszej infrastrukturze kolejowej ponad dwudziestoletnich, to proszę się nie dziwić, że polskie dworce bardzo często nie są dostosowane. Natomiast na szczęście tych przykładów dworców dostosowanych jest jednak trochę, pojawia się jednak coraz więcej. Mamy przykłady ładnie zmodernizowanych dworców, gdzie ten dostęp jest już cywilizowany. Jak mówię, cały czas jest to niezadowalające, ale idziemy w tym kierunku. I tyle. Dziękuję za uwagę. A dostępność dla wagonów dla niepełnosprawnych. Panie senatorze, to jest podobnie jak z dworcami, to znaczy przy modernizacjach taboru zamawia się tabor, który jest dostępny. Natomiast cały czas w ruchu jest spora liczba jednostek taboru, których nawet nie da się dostosować, one po prostu muszą dojeździć do fizycznego zużycia, być pocięte na złom. Natomiast nie podam teraz dokładnej liczby, ile procent taboru jest dostosowanego. Postaramy się tę informację znaleźć, w razie potrzeby dostarczyć panu senatorowi. Jeżeli pan senator zechciałby interpelację napisać, chętnie odpowiem. Kłaniam się nisko.